Dobra, nagrywam to jeszcze raz, mam nadzieję, że teraz daję muzykę na jeden i sound na jeden, mam nadzieję, że wystarczy. Na początku wbiję i teraz nie będę tego robił, tylko ci pokażę, o co chodzi i jaki mam pomysł na to, jak ja to robię, a potem pokażę ci, jak to się robi na speedzie pełnym, nie? Więc ja mam takiego pro plugina, się nazywa e, Corrupted, nie, Gauntlet Map, sorry. I on, no, jak sama nazwa wskazuje, <laughs> pokazują mapę i na tej mapie masz pokazane trzy, yy, znaczy na każdej ścianie te trzy środkowe pola to jest miejsce, gdzie mogą być bossy, nie? Na tę trójkę. W żadnym innym miejscu nie mogą być. Więc teraz zawsze, zawsze jak się zespawni, bo zawsze na samym środku jest Hauntleaf, nie? Więc zawsze jak się zrespisz, to do któregoś z tych bossów będziesz miał najbliżej. Yy, no w tym wypadku jest to na east. Więc jeżeli jest to akurat w tym wypadku na east, no to robisz takie kółeczko, takie o, na east. Jakby było to na north, no to byś robił tak, albo tak, no wiadomo, chodzi o to, żeby być, żeby otworzyć wszystkie te trzy bossy. Więc pierwsze, co robisz, wchodzisz do pierwszego pokoju i teraz o, zajebista sytuacja, widzisz? Masz trzy e, potworki, nie? Jeżeli masz trzy potworki, to jeżeli zabijesz wszystkie trzy, masz sto procent pewności, że dostaniesz weapon frame'a, nie? Więc pierwsze, co ja bym zrobił tutaj, to bym je najebał. I tak jak mówię, zaraz pokażę całego C G, ale e, wykorzystujesz to, co masz pod nogami, nie? Masz tutaj pod nogami mining, to już minujesz. Od razu go masz, od razu go kopiesz. Idealną, p-, p-, idealną sytuacją jest to, że jak wracasz z pierwszego tego kółka, to masz zajebane całe E Q czymś, nie? To wtedy jest perfekt, ale tak jak mówię, no nie zawsze jest to możliwe, po prostu nie zawsze kurwa Jagex da, ale naprawdę w większości sytuacji się da. Okej, tu mamy maga i no perfekcyjne ustawienie byłoby, jakby tu był ranger, to aż by mi byłoby przykro, bo o, no jest, <laughs> bo, bo, bo poprzedni filmik robiłem w, w totalnie bez... To jest jeden z najgorszych layoutów, jaki się da. No ale dobra, tu już nie zdążę, bo pierwsze minuty pierdoliłem głupoty, a już nie jestem taki dobry, jak byłem kiedyś. Yy, więc wychodzę z, z C G, pokazałem ci to kółeczko, pokazałem ci, jaka jest idea i teraz ci pokażę, jak ja to robię na pełnym speedzie. Będę starał się w międzyczasie pierdolić yy, jakieś kocopoły, żebyś, żebyś rozumiał, o co chodzi. Więc wchodzę Corrupted Gauntlet, nie? No i patrzę co i teraz mam na west, więc robię od razu kółeczko na west. Nieważne, czy zaczniesz od north, czy od south, to jest bez różnicy. O, i od razu mam mining, nie? Mam trzy te, potrzebujesz po siedem sztuk każdego e, surowca, więc ja już sobie tutaj te siedem sztuk tego ma-, e, tych orów wykopię i już więcej kurwa w ogóle miningu nie muszę ruszać, mogę od razu pickaxa dropnąć, bo mi zajmuje ba-, e, bug bez sensu. I można sobie ustawić też na tych pluginach gauntletowych, które ci pokazują, że tam ile masz. Ja mam ustawione w tą stronę, ale można ustawić też, że po prostu ile ci brakuje. No tutaj jak ci wygodniej, nie? Tu nie ma większego tego. I teraz tak, ja, ja zobaczyłem wilka, to od razu walę wilka na pizdę, bo y, te lepsze y, potwory typu y, wilk, unicorn i chyba skorpion mają sto procent, że ci weapon frame'a dropną, więc jak widzisz tutaj y, nie oszukiwałem i rzeczywiście ten weapon frame dropnął.
O, za szybko kliknąłem. I teraz masz, yy, sprawdzasz pierwszego bossa, nie? Kto tutaj jest? Jest pan mag. Okej, zajebiście, mamy maga, już jest nieźle, bo już mamy przynajmniej jedną tę trójkę. Jak jesteś pro, to tak jak mówię, jesteśmy w stanie nawet zobaczyć trzy różne pola. Dobra, sprawdźmy sobie rangera tutaj, nie ma rangera. Dobra, więc ja już tutaj, jak widzisz, mam e, od razu przy dupie woodcutting, mam e, bawełnę dla czarnych, więc od razu sobie tutaj to pozbieram. E, Brawo Pyrokar za zrobienie Grandmaster Combat Taska, nie wiem, co to znaczy, ale G Z. Mm. No i dobra, i wejdźmy w ostatni room. Jesteśmy w ostatnim roomie. Teraz widzę, że jakiś update do tego pluginu pokazuje, że jeszcze co tam jest, to w ogóle już zajebisty fest. No i dobra, no i zobaczmy sobie tutaj. I o, jest Ranger, no to mamy perfekcyjne ustawienie. Ja postaram się to pok- tak pokazać, jakby tego Rangera tutaj nie było, najwyżej się tu wrócimy. No jeszcze mamy tutaj rybki, no nie no, no, ja pierdolę, no to, to jest zdecydowanie lepszy setup niż, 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 niż ten <laughs> poprzedni, który miałem. Ale dobra, no to zróbmy tak, jakby tego Rangera tu nie było. Pierwsze co robię, podchodzę tutaj i dropię wszystko to, co jest do budowania armora i do budowania potu. To jest mi na ten moment kompletnie niepotrzebne. Niech se to tu leży i czeka, nie? Ugotuję też dwie rybki i je też tutaj już zostawię. E, tak jak mówiłem wcześniej, pickaxe już nie potrzebuję. E, tak jak mówiłem, e, chyba nie mówiłem sobie tego wcześniej, tylko na jeszcze wcześniejszym filmiku. E, przy dobrym e, setupie, jak zapełnisz całego baga, to wystarczy ci raz i drugi raz się wrócić i to jest wszystko, nie? E, więcej nic nie potrzebujesz. No ale powiedzmy, że e, nie zawsze jest perfekcyjnie w życiu. Niestety, a szczególnie na Escape'ie. Ale no, niestety, no. Dobra, ja zrobię tak, że udaję, że tego maga tutaj nie ma, że jest tylko ranger, nie? Bo tak jak mówię, no to jest akurat taki kurwa setup, że naprawdę dziecko z Downem by sobie to poradziło w te siedem minut, ale e, udajemy, że tego nie ma, żeby było trochę trudniej. <clears throat> No i dobra, i zobacz, co ja teraz robię. Ja zabijam tego rangera, powiedzmy, że no raczej zazwyczaj będziesz miał chociaż jednego bossa na tym pierwszym setupie, jeżeli nie, to masz pecha. Ja tak miałem na poprzednim filmiku, ale to nadal nie jest koniec świata, nie? Zbieram co jest. Mam już ulepszonego weapona, wiem, że będę miał ulepszony ten. I czy ja wracam do bazy? Nie, nie wracam do bazy, tylko idę od razu i szukam, szukam po roomach, co tutaj jest i idę od razu w ten south, w south bossy, nie? Bo tak jak mówię, udaję, że nie ma tutaj tego maga i szukam dalej maga, nie? Szukam jednego z bossów. Nie musisz od razu ulepszać na tę trójkę e, broni, bo to nie, nie jest ci potrzebne. To, to jest ci dopiero na Huntleafa potrzebne. Wcześniej to w ogóle możesz mieć to w dupie. Dobra. I teraz tak, ja mam już siedem drewna, siedem kamienia, siedem bawełny. Mogę dropnąć aksa, nie jest mi to potrzebne. Zbiorę jeszcze tylko jednego e, tego herba. Teraz jak już masz też lepszą broń typu łuk T dwa albo tam staw T dwa, co tam sobie zbudowałeś, to już możesz bić, ubić też jednego skorpiona, czy tam wilka po drodze, to yy, po pierwsze szybciej go ubijesz, dostaniesz shardy i już na pewno ci starczą, bo ja, żeby być szczerym, za chuj nie pamiętam, ile tych shardów jest tam tu potrzebne na sam koniec.
Mm, dobra, i zobaczmy, może tu będzie ten mag, jeżeli będzie, to go zrobimy, jeżeli nie, to ja się tam po prostu cofnę do tego maga. E, um, I tyle, tu jest jakiś melas. Zobaczmy, co tutaj jeszcze będzie. No tutaj jest tylko food. E, no to w takiej sytuacji normalnie bym biegł od razu jeszcze tutaj na east, nie? E, tak jak mówię, jak jesteś naprawdę ultra pro, to jesteś w stanie jeszcze e, dojść też na north e, i wszystkie te trzy, cztery zobaczyć, ale jak zobaczysz trzy, to naprawdę w dziewięćdziesięciu pięciu procentach myślę sytuacji ci to wystarczy. Musisz być w kurwę unlucky, że po prostu jeden z tych bossów jest tylko po jednej stronie podwójny. No tak się zdarza, ale no, no co mam powiedzieć, no to wtedy musisz po prostu wejść na bossa z T dwójką jedną, w zależności czego ci tam zabrakło, nie? No ale dobra, no i teraz tak, zbieram wszystko, nie? Czyli zbieram bawełnę i zbieram trochę orę. Dobra, zebrałem co tam miałem, trzy, cztery, pięć, osiem i doprawiamy sobie bro, ten, jeszcze trzy, cztery, pięć. Dobra, i mamy jeszcze to, więc możemy sobie zrobić raz, dwa, trzy. Ja zawsze robię trzy poty na herba i po prostu je sobie przelewam, nie? Żeby było lepiej. W taki sposób to robię. Więc zróbmy to. Zróbmy to, dobra. No i brakuje tak naprawdę nam, jedyne czego to brakuje nam tego maga do ujebania, więc ja sobie tutaj podejdę. Pamiętam, że tutaj jest food, zresztą widzę to też na mapce, więc nie, żebym tu musiał to jakoś nieprawdopodobnie pamiętać. No, ale jak będziesz robił C G, no to raczej będziesz skupiony, będziesz takie rzeczy pamiętał, gdzie co jest. Eee, I po prostu walimy tego maga na pizdę. Nic tutaj więcej nie ma, nie ma w tym historii. No i okej, no i właściwie jesteśmy gotowi na Hauntlefa. Ja mam dwadzieścia jeden fooda, myślę, że mi to starczy. Yy, no jeżeli... Ale mogę tu jeszcze poszukać trochę, żeby już mieć baga pełnego. Yy, jeśli gdzieś tu coś znajdę, to jeszcze mogę to zrobić, bo jeszcze chwilę czasu mam. Tego weapon frame'a nie potrzebuję, mogę go dropnąć. Tego też nie potrzebuję, to też mogę dropnąć. Jest to może jakiś food? No tak średnio bym powiedział. Zobaczę jeszcze tu. To mogę dropnąć. Już możemy sobie przy... O, jest jakiś? Dobra, no to zbierzmy jeszcze tego trochę. Tak, żebym zdążył tylko. Dobra, tyle starczy na pewno. E, I teraz tak, mogę już powyrzucać sobie, czego nie potrzebuję. Czy tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Ulepszę sobie tylko tą broń. Już na maksa, wtedy shardy też mogę wypierdolić.
No jak widzisz, mam mimo gadania i może nie perfect route'a, mam jeszcze trzydzieści sekund, ale tak jak mówię, z doświadczenia wiem, że naprawdę da się to zrobić dużo szybciej, bez jakiejś specjalnej spinki. No i wchodzimy na Hauntleafa, nie? No, yy, przygotujmy się przed tym, to znaczy weźmy sobie, odpalmy naszego ProElo yy, tego, yy, three to one range. Dobra, ja jestem gotowy, włączam range prota, włączam ten, wchodzę i w momencie pierwszego hita Hauntleafa, czyli w tym klikam to start i zaczynamy, nie? No i teraz tak, pierwsze trzy fazy, żeby być szczerym, no to to jest kurwa skurwiel level, nie?
Two, one, mage.
E, szczególnie, że jeszcze ci bot mówi, kiedy masz zmieniać prayera, no naprawdę nie jest to nic trudnego. Eee, jedyne co, to tylko po prostu patrzysz, czy jesteś na dobrym miejscu, nie?
Two, one, range.
Eee, no i sprawdzasz też ten. I teraz jak... O kurwa, ale się zrespiło mi dokładnie przed mordą. Eee, dobra, czekaj, chwilę, muszę się skupić.
Two, one, mage.
Teraz co możesz robić? Patrz, lecą T T, nie? O, dobra. <laughs> Ale to jest dokładnie tak samo jak na jamie. Lecą do ciebie... Yy, leci do ciebie gówno, możesz to na spokojnie po prostu dodżnąć, przebiec przez to, tylko zaraz ci pokażę, jak będzie, będzie lepsza sytuacja.
Two, one, range.
Więc walimy, walimy, tam wiadomo, patrzymy na prayer, patrzymy na wszystko.
Two, one, mage.
Zmieniamy proty, patrzymy, czy nam nie ściągnął przypadkiem prota. Dawno tego nie robiłem. No i zobacz teraz, będzie leciało do mnie to, nie?
Two, one, range.
Patrz, działa, kurwa. No działa, nie, nic trudnego, nic trudnego. Patrz, lecą kolejne. Jakieś wyzwanie to jest w ogóle? No, żeby być szczerym, no po prostu klikać w drugą stronę.
Two, one, mage.
Yy, naprawdę zero strachu, zero, wiesz, paniki. Możesz sobie potestować właśnie na tych, w momencie, kiedy jest y, początek, y, gdzie jest mniej, yy, gdzie jest mniej po prostu bossów, gdzie jest mniej oponentów, dużo łatwiej się to robi, możesz sobie to potrenować, ale to naprawdę nie jest nic trudnego.
Two, one, range.
O, i teraz widzisz, widzę, że biegnę w tą stronę, to po prostu kurwa tam nie biegnę, nie?
Two, one, mage.
To jest wszystko, nic więcej nie trzeba robić. To się nawet chyba łatwiej niż na jamie z T P H dodżuje.
Two, one, range.
Tylko trzeba być, jak Rafonix mówił, jak w T V, nie? Ciągle w ruchu, ciągle w ruchu, kurwa, bo jak nie jesteś w ruchu, to cię po prostu oponenci dopadną, nie? Wiesz, o co chodzi. Musisz po prostu cały czas walczyć o życie, kurwa, z Hauntleafem.
Two, one, mage.
No i dobra, no i teraz zmieniamy sobie na magię, zobaczmy zaraz, już powoli jest chyba ta druga czy tam trzecia faza, czekamy na ostatnią. No i po prostu cały czas w ruchu, cały czas w ruchu, jak lecą, to cały czas w ruchu.
Two, one, range.
No i y, polecam mieć tu włączonego TrueTile'a, żeby widzieć, y, jak, jak się, gdzie się jest. Y, No po prostu wygodniej, szczególnie, że tu staramy się cały czas zadawać obrażenia, nie?
Two, one, mage.
Jak, jak widzisz, z T dwa ja jeszcze mam no dużo fooda, nie? <laughs> A jesteśmy w ponad połowie, no oczywiście jestem maxed, wiadomo, ale yy, to też nie tak, że wiesz, bez mistake się nie da tego zrobić, nie?
Two, one, range.
Bo no, bądźmy poważni. No i widzisz, no strasznie wolno leci, strasznie wolno, więc po prostu.
Two, one, mage.
Dobra, i teraz jesteśmy w ostatniej fazie. Mamy te, te osiem kratek, one zawsze są safe, w sensie zawsze możesz tu stać, tu nigdy się nie zrespi żadne czerwone gówno wokół ciebie, e, znaczy na tobie bardziej.
Two, one, range.
Po prostu możesz tu cały czas stać, to jest safe tile, nie? No i jedyny problem jest w momencie, kiedy to się respi, nie? Ale po prostu widzisz, gdzie możesz biec, to biegniesz. Nie musisz uderzać, patrz, ja nie uderzam nawet teraz.
Two, one, mage.
Tylko biegam w kółko po prostu. Jeżeli się boisz, nie musisz uderzać, nie? Masz czas. W sensie nikt ci nie każe teraz zapierdalać. No i o, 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 od razu po... O, widzisz, spierdoliłem, ale nic się nie stało.
Two, one, range.
I od razu po tym, jak skończyły się yy, te tornada za tobą, wracasz na safe tile'a, healujesz się do maksa, healujesz się do maksa, bierzesz ją full H P
Two, one, mage.
i, i, i stoisz i napierdalasz po prostu i tyle. I znowu się zrespiły, widzę, gdzie jest, gdzie, gdzie mogę wbiec, wbiegam tam, nie? Widzę, że teraz mogę wbiec po wodzie, no to biegnę po wodzie, trudno, dostanę z, z mele, to dostanę, no takie jest życie, no.
Two, one, range.
Nie pierwszy raz, jak kurwa ktoś mi z mele przypierdoli, nie? Wiesz, to, to takie życie, no. No i co, no jest nic trudnego, Stoi, stoisz na safe tile'u, ja, ja aktualnie, o dobra, chcia, chciałem powiedzieć, że rąk nie mam na, na ten, ale niestety musiałem je przy-, założyć.
Two, one, mage. Two, one, range.
No i do tego z tym Hauntleaf Helperem, no nie musisz się zastanawiać, kiedy tam, wiesz, zmieniać proto, nie? Więc to też jest dużo, przy-, dużo przyjemniej, no po prostu słyszysz, no.
Two, one, mage.
No i tak oto gratulacje, właśnie zdobyłem e, Blade of Salceson dla e, Pazoxa. Proszę, to jest nagranie.
Two, one, range.
No niestety się nie udało. Dziękuję za oglądanie mojego pięknego e, guide'a e, Gyle.